Możecie brać wszystko, tylko Svena weźcie, nie?
Ja bym sobie...
A tak poza tym
Ja nie chcę Svena.
Szłem.
to.
Ja bym zagrał Veno albo Juggernautem.
Mi się już nie chce wbijać.
Ten musi być, Axe też.
Juggernauta biorę.
Juggernaut jest słaby.
Juggernaut jest fajny.
Juggernaut dobry jest.
Hexa, Axa, Hexa, Hexa, Axa.
Hexa Sven.
Aksa tax!
Co, Świchu?
Dobra, GG, nie mam ani Svena lub Magnusa.
No bo to jest ten tryb. Mhm, bronisz króla na środku.
Ale przed mobami?
Mhm. 13 fal.
Aha. Tak to działa.
Ja odmawiam grać szłenem.
Nie, i średnio 1000 kryształów jest na grę, a za 8000 jest skrzynka, z której wypada ci rar.
<clears throat> Idę sobie tu. Albo Mythical.
Albo Mythical. Jak cię wypadł Mythical.
Mi wypadną włosy do CMki.
Tłumaczyłem kumplowi ten, o co kamantu.
Zobaczycie, zobaczycie.
Dobra, BF-a muszę złożyć na pewno.
Włosy do CMki mi wypadną, jak nic, ja jestem tego pewien.
Je, loli kucyczki. Ja też chcę loli kucyczki.
LOL i co?
Loli, kucyczki, kucyki.
No i pacyfikator na midzie jak zwykle.
Jest taki rar dla CM-ki, gdzie ma takie dwa kucyki. <clears throat>
Aha.
I kampi, gdzie pójdą moby.
Ja pilnuję, żeby towery się nie poprzewracały.
Ja ci powiem tylko tyle, idź do Heksy.
O Jezu, CM-ka. O Jesus.
Ja tylko mówię tyle, żebyś poszedł do Heksy.
Kto ja?
Ja ci powiem tylko tyle, że jak tu podejdziesz, to ja cię z kliwa pociągnę.
Ja tego nie potwierdzam.
Mówisz, że będziesz ciepać mnie z Aksa?
No.
Ciepnie ci z Aksa. Z Aksora.
Jak cię ciepnę z aksa, to ci się pelerynka zwichrzy.
Ino raz, ino raz. To aż ci się to ci trzonek pępkiem wylezie.
A on cię ciepnie z różdżki.
Haha!
Tak ci sieknie. Ej, tam jest bak! Złoto! Puść mnie!
No idź z tą drogą stąd w pizdu. <laughs> No co za menda.
To CMK zanim się zamachnie.
No. <laughs> Użyteczna chciałaś powiedzieć, że jest. Bardzo.
Chciałaś? To chciałaś to do Mańka? Do Mańka czy do pacyfikatora?
No, CMK, no.
<laughs>
Mówię, że chciała się.
Chodź, Jagger, dam ci manę. Chcesz manę?
No.
Daj mi tango. I give you mana.
You give tango, I give mana.
Mam ci dać tango? Za dużo ode mnie wymagasz.
O, zdechnę. O, nie zdechnę.
O nie, moja linia. Ej, kto tutaj broni tak fajnie?
Zdechnę? Zdechłam.
O, tu miał być pacyfikator chyba.
La, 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 la.
Ale Hexa zginęła, o co chodzi?
Dobra,
Oko loko.
Fiduję.
dobra jest.
<clears throat> Jest okej. Po prostu ja walczę do ostatniego paska życia.
Paki złoto. Dobre dipsy.
Chłopacy,
A CMK to nawet złota nie jest w stanie zbierać.
Ej!
Bez kitu.
Cemka daje manę.
Dajesz manę, no.
Właśnie, dawaj manę.
You give mana.
I'm CMK, I'm helping. Dawaj manę.
<clears throat> Ej, CMK powinna mieć...
Właśnie, dawaj manę.
CMK powinna mieć taką skórkę, arkanę, że powinna się zamieniać w taką wielką butelkę Clarity i tak popierdalać po mapie. Tak boing, boing, boing.
I świecić na niebiesko. Albo fontannę.
Ładnie.
<laughs> Sikać woda powinna z niej taka niebieska na wszystkich. Mana, mana. Tu, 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 ru, ru.
Tyberiuszu, fajne masz fantazję, ale ja się pod tym nie podpiszę.
A, bo się nie znasz.
Jak coś, to nie kupuję butli.
Skupię na manę item, bo mana to dobre. A CMK za mało daje.
I'm Jarvan.
Czemu to dookoła Juggernauta pizga taki lód?
I'm helping.
What the hell?
Bo może z miecza mi tak świeci. Ja...
Lód ci świeci z miecza. Ja bym poszła do lekarza.
<clears throat> Znaczy to mam pospolity item, ale to... A w sumie faktycznie tylko wokół mnie tak... Bo ja się nie myję Juggernaut i to są muchy i one zamarzają tak.
To są białe muchy.
I latają takie zamarznięte.
A domyśliliście się, że to jest może mój spell? Czy nie?
A ja tylko chciałam powiedzieć, że białe muszki to generalnie
Nie.
Czy nie?
się na zwłokach żywią.
Mówisz. Ej, idziemy na dół, bo tam widzę, że jest grubo.
No, trzeba tam iść.
Idziemy do heksy.
Nie chcę was tu!
Wszyscy wbijamy do heksy.
Heksa.
Wszyscy do heksy
Siema.
Patrz, jak Heksa ciepie.
wbijamy.
Z Aksa.
Party.
Wszyscy do heksy.
Już nic nie ma! Nara!
Party.
Party!
<laughs> Ej!
<laughs> Coś podniesiemy.
Ej!
<laughs> Tybek, have fun!
Ale ja tu leżę! Zostawili mnie dziady jedne.
Dobry.
Chodź tu, lamusie.
Dobra, poleżę se. Pochilluję się tutaj sam.
O, bio, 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 bio.
<laughs> Party i dead.
Jingle bells. Przyjmij Jezusa do swojego serca, inaczej cię nie wskrzeszę. <laughs>
Tak, co, kolędą możecie nauczyć?
Musisz posłuchać kolendy do końca.
A, bo to ta wieża była badziewna.
Idź, masz lifestyle'a.
Dzięki.
Lifestyle'a z Bogiem.
Amen.
Amen.
Pędzę!
Oj!
<laughs> Słyszałam, że tu impreza jest.
Ała! Tu zielone bije!
O, party. Bot!
Tu, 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 tu,
Nie żyje.
Mikruj to!
tu, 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 tu. Mikruj z tym!
True Range! Czemu on tego nie mikrował?
Pacyfikator!
Gdzie nasz support?
Gdzie jest balans?
Nie mam teamu. Nie mam.
Good job, team! Jakby to powiedział Indy.
Tu są dwa trupy u góry, ale...
Krystal Nowa, pacyfikator.
Nie, trzy trupy nawet tu są. Dobra, ja się wykupię, bo widzę, że słabo wam idzie.
O, 4 życia, 4 życia, 4 życia!
4 hapsy. No, czekam, aż mnie ktoś skrzesi.
Walczę tu, nie widzisz?
Nie musisz.
Odciągam uwagę od cemki. Dobra, już wstałem.
Ale CMK jednak coś robi, wskrzesza nas.
Aks, aks!
Aks?
No weź się pokręć trochę.
No cooldown mam, człowieku!
Ja pierdolę, ej. Ja tu tak ownia, wy tą grę tam przegrywacie? <laughs> Seriously?
No bo nam expa nam pokradłaś.
O, 14 HP.
No, no.
Złodzieju, kradzieju.
Nadchodzę.
Dobra. My to jest wszystko O fuck!
O kurwa.
Dobra, masz.
Ups, nie trafiłam sobie ulti.
Nie.
Dobrze. Kręcę się.
Not enough mana.
Dobrze, wykręcone. Battle Fury. Szybko, szybko. <laughs> Kto tyle bagów nie zebrał?
Uuuu,
11.
No bo poginęliście i była lipa.
smuteczek.
O kurwa.
Nie wolno tak.
Ha! Mam więcej.
Żeby się mi to nie powtórzyło.
Łysa ćwieksa.
<laughs>
Nie możemy tak słabo grać. So you say.
Coś ci się tu jara w bebechach. Co teraz mamy? Teraz mamy furiony czy...
Ogry.
Aha, ogry. Zawsze zapominam o tym jednym.
Ogry? Ogry mają warstwy.
Jak cebula.
No, co warstwy?
Właśnie. A co mają osły?
Nie wiem, ale wszyscy lubią krewetki.
Zęby.
Masło.
Masło, dobre.
Płoma.
Ała. Ten Juggernaut naprawdę się bałem. Ała!
Rób refresh orba.
Zwłaszcza, że giniesz. Mikruj, tybek.
Ja mam co robić?
Na Jaggerze.
Mikruj z tym.
Refresh orba.
Mówisz? To zrobię może.
Żartuję, nie rób.
Dobry ma ulti Jagger.
Dobrze zmikrował.
O, wymikrowałem to.
Pod pachą go tam siupnął. Cyk.
Mikruj! Tybek!
Patrz tu. Mikruje. Mikruje dziada. On nie wie, co się dzieje.
Dobre mikro.
Kurwa.
Brawo!
<laughs>
Jesus.
<laughs> Te mikro.
Kasa!
Zat micro.
O. Te mikro.
To było wyliczone wszystko, tylko oczywiście góry jest jeszcze. Chociaż z dołu też do. Chyba mam dopiero piąty level. Ten tak słabo idzie.
No kurwa.
Podnieście drołę, bo się zmęczyła.
No, ona się często widzę męczy.
Drugi raz dopiero.
Jakiś hamak tam trzeba rozwiesić chyba.
<laughs> No, dopiero. Rest in pieces.
Mikro, mikro.
Ale mam ochotę zagrać w Kingdom Rusha. O ja.
Kurwa.
Mikro. Mam to, mam to. Ej, bo tu jest worek złotem pod nim.
Dlaczego ty tą CMO nie kupiłeś Arcane'ów?
Bo ja sam z siebie daję manę.
Ała.
Tak trochę tylko kurwa mało.
Jo, +1.
Mikro. Ej, bo ja tutaj sam wszystko muszę wygrywać.
A, bo ten grubas mnie za mocno bije. Muszę go tu przyprowadzić do was. Hihi.
I poza tym robię arcany.
Ej!
<laughs> Po typku.
To... Przecież to było...
Mikruj tybek.
<laughs>
Zabił mnie, jak byłem między tam już z boku.
Ten typ tak ma.
No i słaby jest koleś.
Boink. To chyba na górę jedno wpadło.
Ja kupiłem dwie pary butów, a wiecie dlaczego? Bo w jednej się źle chodzi. Znaczy w jednym bucie się źle chodzi, nie?
No coś w tym jest, tak.
Albo ci nogi śmierdzą i musisz zmieniać.
Tak.
To tak jak jest ten dowcip, co idzie cygan, spotyka drugiego cygana. I ten cygan idzie w jednym bucie, nie? I ten się go pyta, co zgubiłeś buta? A on mówi, nie, znalazłem.
No koń by się uśmiał, co najmniej kaczka.
No. Słe, smaczne.
Chła, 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 chła.
A w ogóle Hand of Midas by tu był dobry, nie?
Nie.
Nie? Czemu nie? Jak tu jest gold deficyt?
Bo nie można kupić.
A, dlatego by był zły.
Tego byłby zły.
Pacyfikator!
No ja poluję, nie?
Ej, bo tu jest bug!
Gdzie jest balans?
Ej!
Slarkimba.
Kurwa!
Nie no. Lamicie, lamicie, to też.
Jezusie Maryjo.
Jezu, kurwa Chryste.
Nie!
Nikt golda nie podnosi.
Walczę! Aaaa!
Mikruj!
Tak, mikrofon.
Ogarnia mnie
Zmikrowane.
smutek.
Dzwoń, dzwoń mi tutaj, dzwoń. Oj, tutaj bug leży.
Też.
Heksa, mikruj.
Chyba Manik dostał splasha ode mnie. Wiem, wiem.
Dobre z ciebie, dobra z ciebie heksa.
Dobra, ze mnie heksa. HD hexa, heksa. Ups.
Ahaha.
Upsik!
Ja te slarki to tak randomowo sobie biegają, czy co?
Oj! A ja? Hej!
A co dziwne, pacyfikator o
A dobra, wiesz co, musimy się... Chodź, musimy się
Wykupcie się.
balansie nie gadał.
wykupić, wykupuj się, wykupuj się.
Aaaa! Padłem.
Ulti! Ax, ulti!
Ej, bo czemu przegrywamy?
Ulti jest na low hapa, na O Jezu!
To slarki mają low hapa.
O Jezu! O Jezu!
O, czyszczę to.
<laughs> Trouble brewing at your ancient.
O, ale CMK sobie radzi z jednym slarkiem. Tak.
Omni Knight też.
Jeden slarek się czai. Leci!
Larek ogarek.
Ultnąłem go. <laughs>
So many bags.
O Jezu, ale bida.
Ale to będzie dobra runda.
<laughs> Lol.
Kurwa, jak my to wygramy, to...
Where are the towers? <clears throat>
Dobra.
Iluzja, Heksa. Iluzja.
Illusion. Au, ugryzłam się w język. Ej, ja już powinnam mieć tutaj Rivera. A mam 500 golda.
Ja mam jeden item. <laughs> A CMK ma dwa buty.
Smuteczek. Cemka ma dwa buty. What?
No jeden na manę, jeden na życie, tak?
Jezu, kurwa.
Jezu, na chuj ci buty na życie, to takie bez...
<laughs> Dwa buty.
Nie, nie, nie! <laughs> Niech ktoś zawoła nerwowego, niech mu przemówi do rozsądku. Albo go chociaż wyzywa.
Przypomina mi się lina z Bloodstone'em.
Mówię ci. No co, wy tak nie robicie? Kurwa, full...
Nie.
Cały ekwipunek butów.
Nie, ale kto wam życie dawał, jak umieraliście, to nie, nieważne, ja wiem.
Wszystkie rodzaje butów.
Kto Boga temu zabroni?
O kurwa.
Nie.
Przecież buty się stakują i będziesz miał super szybki ten poruszanie się, jeżeli kupisz wszystkie.
Nie o to chodzi.
No mówię wam.
O.
Dobra, wracam na wieżę na dole. Nie, moja wieżyczka.
Moja wieża, moja wieża.
Ale oni mnie biją.
No bo...
What the
Co to za jakaś próba?
Próba złota.
Do siły.
I tak tyle samo złota dostajesz.
Padnę. I co? Gdzie był twój but, jak ginąłem, co?
<clears throat> Gdzie był twój but, jak zginąłem?
But uratował Drołę.
Kurczę.
<laughs> Really?
Nie da się tak grać z tymi butami.
Cemka, daj mi manę.
Ale mamy trochę po dupie.
Oj to.
Cooldown.
Dobra runda, ja nie ma.
Pacyfikator!
Jebał cię pies.
Kurwa. Leżę.
Ratuj!
Nic nie ratuje, umieram. Mówiłem, wszystko bierzcie, wszystko bierzcie, tylko weźcie Svena, bez kitu.
Nic nie ratuję, umieram. No to wzięliście CMK, no to macie.
No ale ja nie byłem ostatnim pikiem.
CMK z dwoma butami.
Ale to którym pikiem byś nie był CMK, to jest głupi pomysł.
Dwoma butami.
<laughs> Jo, przegraliśmy.
Tak, wszystko, wszystko zwalcie na supporta.
Na dwa buty.
Wszystko zwalimy na ciebie.
Again.
Again.
Co to brzmi nie?
No ja wzięłam nie, bo chcesz na wyższym poziomie grać tą samą postacią?
A co tam? Ale nie, jak się przegra, to chyba nie bierze, wiesz?
To od nowa masz już tego postacie.
Tak. Nie.